Witam Was ciepluteńko. Wariacje, koordynacje, właściwie koordynacje, wariacje, odcinek numer 15. Dzisiaj nawiążemy sobie, właściwie wrócimy do koordynacji mały, duży pion i jej wariacji polegającej na tym, że jedna ręka goni drugą, a także tutaj były też dołożone stopy. A więc to wszystko zostaje. Stopy i ręce, gdzie jedna goni drugą. I do tego dołożymy sobie kolejną wariację. Tak, czyli rzucamy się na głęboką wodę. Przypomnę ręce. Ręce generalnie były raz, dwa, trzy, cztery, z tym, że zawsze jedna ręka goni drugą. Najpierw powiedzmy, niech będzie lewa prowadzi, a prawa za nią goni, a potem się zmieniają. Będzie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Do tego były dołożone stopy. Najpierw w pozycji pierwszej, klasycznej, pół palce, palce, pół palce, pięta, pół palce, palce, pół palce, pięta, paralel stopy, czyli równolegle, pół palce, palce, pół palce, pięta, pół palce, palce, pół palce, pięta. To wszystko ruchem ciągłym, połączone z rękami, które jedna drugą goni. Nie będę do tego wracać, bo to już było. Teraz dołożymy kolejną wariację. Wariacja będzie polegała na tym, że stopy wykonują jeden ruch, a w tym czasie ręce wykonują dwa kolejne ruchy. Zaczynamy od stóp w pozycji pierwszej. Czyli pierwszy ruch stopy to będzie pół palce. Następnie całe palce, czyli stopa point, potem znowu pół palce, pięta. To samo druga noga i to samo w ułożeniu stóp równoległym. Czyli na jeden ruch nogi muszę wykonać dwa ruchy ręką. Następny ruch stopą muszę wykonać kolejne dwa ruchy ręką. I tutaj ręka mi się zmieni. Spróbuję to mniej więcej tak połączyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Paralel. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście można sobie tutaj zmienić, ułatwiając, że na przykład kiedy wykonuję ruch lewa noga, to zawsze prowadzącą ręką jest lewa. Jak wykonuję ruch noga prawa, to zawsze prowadząca będzie prawa. Może być na odwrót, ale to już jest kolejne jakby utrudnienie. Ja tutaj po prostu robiłam ręce, że raz prawa, raz lewa.
Stopy wykonywały jeden ruch, a ręce dwa. Ale możemy zrobić też na odwrót, że ręce będą wykonywały jeden ruch, a w tym czasie stopy dwa ruchy. Także pole do popisu jest duże. Kto ma ochotę, to niech ćwiczy i do następnej, ostatniej już koordynacji.